No, dzień dobry, witam wszystkich. Już y, mamy dojenie. Tutaj wszystko jeszcze chodzi. Ogólnie to jeszcze leci, ale myślę, że następnym razem już nie będzie lecieć. No, to, no nawet nie jest, no w połowie chyba nie jest. Trochę za wolny bieg chyba wsadziliśmy. <laughs> Idziemy zobaczyć do miernika, ale chociaż widać od razu różnicę w trawie, jak odżyła już, tam gdzie jest przejechane. Dzisiaj no zostawiam, niech, niech idzie dalej, tak? Ta deszczownia. I ten. I niech trawa rośnie. Dzisiaj chyba dojdzie do końca, wieczorem się przestawi w tamtą stronę, tam jest dłuższy kawałek, prawie cała szpula się rozwija. Także ten będzie, będzie tam znowu te dwadzieścia cztery godziny, przynajmniej się, chyba że dam trochę wolniejszy bieg.
To widać, tak trawa już taka żywsza od razu się przechodzi. Zobaczymy, ile napadało. Ale naprawdę jest różnica. Nie, Pipek? Od razu inaczej. Szczerze żałuję, że wcześniej się za to nie zabrałem. No ale się łudziłem za każdym razem, że, że przyjdzie deszcz. A tu nic. O, idę zobaczyć, ile napadało. Idę dalej na dojenie i widzimy się później. Ale najpierw zobaczymy. Tutaj postawiłem, a widzę, w mierniku prawie pełno jest. Kiedyś sprawdzałem, to tak około pięćdziesiąt litrów. Nie, więcej niż pięćdziesiąt. pięćdziesiąt mamy tu, a to jest tu. Także z, no z sześćdziesiąt pięć chyba poleciało. Dobra, widzimy się później. O, koniec dojenia. Miało dzisiaj nie padać. A coś tam zaczyna padać. Z jednej strony szkoda, bo ten siano nam zmoknie, a z drugiej strony yy, ten, dobrze było, chociaż reszta trawy też coś dostanie, chociaż boję się, że tyle spadnie, że siano zmoknie, a trawa i tak na tym nic nie zyska. Nic. No i jesteśmy po przerwie, już wszystko cielaki ogarnięte. Idę zobaczyć, ile spadło. No, deszczownia ma jeszcze takie no, trzydzieści cztery metry do, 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 do celu. Siana myślę, że nie będziemy przewracać. Spadł niecały litr. No, także na rośliny, które rosną, nic to nie dało. A sianko trochę zmoczyło, ale niedużo. Zaraz pójdę coś zobaczyć. Wezmę tutaj ten miernik i przelejemy z tamtego. Zobaczymy, ile dokładnie po tej deszczowni jest. Widać, ta trawa tak trochę odżyła. Jest różnica. Tu ziemia jeszcze wilgotna, widać. Nie, Pimpek? Zobaczymy, ile jej to zejdzie jeszcze. Jak dojdzie do końca, przestawiamy i ten. I jedziemy dalej. Przeleję.
No dobra, tu mamy pięćdziesiąt, a tu mamy no trochę więcej niż piętnaście, tu niecałe pięćdziesiąt, czyli sześćdziesiąt pięć litrów. Dobra, brat jedzie do sklepu, także ja nie muszę. To ten. To tu z Łukaszem zaraz chyba. W sumie pojadę najpierw zobaczyć, jak tam siano. Czy, czy się będzie nadawać dzisiaj do prasowania, czy nie. I ten. I tam w oborze się weźmiemy za, za ten obornik tam, co ostatnio zostało do kopania. Kurde, ktoś znowu dzwoni. No i dobra, zobaczmy, co to tutaj. Jest mokre trochę. Przydałoby się przewrócić chyba. No jest mokre. Nie wiem, czy to przeschnie. Tu jest akurat więcej materiału. No to jest mokre. Ale tu akurat największe rządki są z całego pola. No tu jeszcze trochę i by doszło. Ale to pójdziemy trochę dalej. Na tych mniejszych rządkach. Grzybek. No tu też jeszcze. Nie wiem, chyba trzeba będzie przewrócić najlepiej. Jeszcze pójdę zobaczyć tam dalej. Poszedł. A tutaj skraj. Skraj na tym polu jest lucerna. Z trawą wymieszany. Ale tu też jeszcze. Kurde, mokre. Nie, chyba wezmę, za-, zaczepię zgrabiarkę do tura i przegrabię to. Nie, to jest za mokre. Dobra, będę, będę to grabił jeszcze raz, bo to jest za mokre.
Call you.
Kukurydza już mocno zwinięte liście ma.
Can I be the
A to jest jakaś później siana.
I can be your, be your ocean.
Widać.
Be the way that makes you smile.
Te co już dłużej, te co wcześniej już posiane, to mają już liście żółte na dole. Masakra. Całe pozwijane liście. No ogólnie tutaj jedyna w, w okolicy plantacja tytoniu. No, duży kawałek dosyć, bo tutaj tak z dziesięć hektarów może być tytoniu. No i ogólnie co? E, parę osób już się pyta o tą moją kukurydzę. E, ogólnie pod koniec miesiąca chcę zrobić taki odcinek cały poświęcony kukurydzy, także jeszcze chwilę cierpliwości i ten, i będzie odcinek. Także o, tutaj jeszcze też trochę tytoniu. No, także na razie, e, na razie z kukurydzy nic nie będzie, dopiero pod koniec miesiąca. Z tej mojej. No. Dobra, jadę i yy, podczepiam się i jadę zgrabiać. Zobaczcie buraki jak wysychają. Masakra. Jak się położyły. No tu no jedne z lepszych kukurydz w okolicy jakoś się jeszcze trzymają, ale też liście zwinięte. Tutaj gdzieniegdzie z brzegu już spalone. Jest sucho u nas. No teraz dzisiaj co? Jeden litr tylko spadł. Także nie ma, nie ma co. No ciekawe jak będą sypać w tym roku te kukurydze u nas, bo już większość ma wiechę wywaloną i kolbę robi. Także no plon może być niższy w tym roku. Ale tu bara-, buraki to masakra. Tam widać placek, gdzie lepsza ziemia to się trzyma jeszcze. Ale tutaj nieźle się położyło. No. Także nic, ja jadę do domu, podczepiam zgrabiarkę i zgrabiam. Po prostu zgrabię to delikatnie obok, żeby na suchą ziemię położyć i żeby odwrócić po prostu ten rządek i, i tyle. No, także zaczynamy.
No i dobra, ja idę zgrabiać. Już mam zaczepioną zgrabiarkę. Łukasz tutaj czyści tą resztę, co tam zostało do czyszczenia w oborze. I ten. A brat pojechał do sklepu chwilę. Tam filtry od razu kupi do dojarni i ten. I tam coś dla siebie jeszcze musiał kupić, także jedziemy z tematem. No i dobra, wsadziłem tysiąc obrotów. Mamy teraz takie czterysta, damy pięćset. I ogólnie co? Mogę, mogę zrobić tak, żeby jedno było w górze, drugie, drugie na dole. Tutaj mamy sterowanie. No i sobie zgrabimy to na taki mniejszy rządek. Albo w sumie wysunę trochę. O, trochę za mały rządek był, teraz będzie szerszy. No, coś takiego. Dobra. Powinno być dobrze. To już powinno przeschnąć wtedy. Także jedziemy. No i dobra, tutaj prawie te szesnaście hektarów mam skończone. dziewięć rządków zostało, ale jadę teraz na przerwę, bo obiad przyjechał. Także trzeba zjeść i jedziemy dalej. Tutaj lucerna yy, fajnie wygląda teraz po tym małym deszczyku jaki był, ale odżyła. Tak lepiej już wygląda. No tutaj ta za tydzień już jest do koszenia, trzeci pokos. Także no, w miarę fajnie się prezentuje. Tutaj świeża lucerna zasiana, jeszcze z delikatnie zachwaszczeniem, ale to przy następnym pokosie już będzie dobrze. Mówię tutaj, bo tu jest trawa. Także tutaj tego nie ścinałem, tego paska, bo to mówię później z lucerną zetniemy i po prostu będzie zbierane równo z lucerną, także no, widzimy się po przerwie. No jest już po przerwie, ja sprowadzam krowy. Dzisiaj tutaj, no, łąka tak nieciekawie wygląda, ale tu jeszcze, jeszcze na jutro coś tam do skubania im zostało. I ten, no ciężko jest tutaj utrzymać teraz łąki.
Coraz mniej tej trawy, no ale miejmy nadzieję, że teraz tam, no deszczownia tam armatka prawie yy, doszła, ale chłopaki wyłączyli wcześniej, bo tam żeby, bo akurat przerwa była, to żeby nie pilnować w czasie przerwy, to teraz wyłączyli. No i zaraz powiem im, żeby ten, żeby przestawili deszczownię w drugą stronę, a ja pójdę karmić, bo tu już ten, coś tam się niby chmurzy, ale na razie dużo z nieba nie spadło. Zobaczymy, znajomy tak przyjdzie trochę później, będzie prasował. Mam nadzieję, że mu się uda to sprasować dzisiaj. No ale zobaczymy. Dobra. Widzimy się później. No, ja już mam nakarmione. Chłopaki rozstawili deszczownię. I ten. I ogólnie już jest czas dojenia. Jeszcze muszę później e, jałówki nakarmić po tamtej stronie. Już zjadły. Tutaj te jeszcze mają, tylko trzeba podwalić. Nie jałóweczki. Ogólnie te jałówki stąd. Yy, jutro prawdopodobnie zobaczymy jeszcze, jak tam, no w sumie zwożenie balotów jeszcze będzie jutro. No to myślę w sobotę może weźmiemy te jałówki, damy do tamtej obory, tam całkiem z tyłu, po tamtej stronie. I tutaj będziemy kopać ten obornik. I tutaj docelowo w tym roku chcę zapełnić tą, tą wiatę tutaj dotąd, do y, słomą chcę zapełnić. No, także najpierw będzie słoma, powiedzmy, do, do tych belek układana tak, a potem jak już dojdziemy równą ścianę do tamtych belek, będziemy od tej, odtąd w tą stronę szli. I tyle. No tutaj wam jeszcze pokażę. Chłopaki zrobili porządek tutaj przy oborze z przodu. Jest posprzątane tutaj już. Jest, jest jakiś tam porządek już zachowany tutaj. Także no, ogólnie w następnym tygodniu też trzeba będzie się zabrać tutaj za te igla. Wszystkie wiaderka yy, zabrać, wysprzątać. Będę chciał te ostatnie cielaki, co mam tutaj w tych dużych iglach ustawiać. A te małe igla już do mycia. Wszystko umyć, ułożyć. I żeby to już było poukładane, żeby tutaj już nie szpeciły te igla. Także no. Nie pimpek. Tak jest, nie? No. A deszczownia już chodzi.
Na tym wolnym biegu to tam, tam jest trochę dalej, bo tam aż pięćset metrów jest. Także do jutra tam, jutro to dopiero wieczorem prawdopodobnie dojdzie. No, także no, na dzisiaj już chyba będzie wszystko. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się i do następnego, cześć.